Cześć kochani, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia i w dniu dzisiejszym jesteśmy w Nowym Jorku. Ja niedawno tutaj doleciałam, zrobiłam sobie bardzo króciutką e, drzemkę i zabieram e, Was do miasta. Moim głównym celem na dziś jest, jest odwiedzenie Levain Bakery, czyli miejsca, e, najpopularniejszego miejsca w Nowym Jorku, gdzie sprzedawane są ciasteczka. No super się składa, bo szukając ciasteczek znalazłam po drodze Target, więc nie byłabym sobą, gdybym do niego nie wstąpiła. Spontaniczny shopping z, wraz z oczywistym e, zaopatrzeniem mam zaliczony i powiem Wam, że dzisiaj mi się tutaj tak przyjemnie spaceruje. Pogoda jest naprawdę e, fajna. Nie jest mroźno, jest zimno, ale nie mroźno. Cieszę się jeszcze, że wzięłam sobie króciutką drzemkę tutaj przed tą wyprawą, bo naprawdę e, czuję się o wiele lepiej. No ale już naprawdę nie mogę doczekać się dotarcia do miejsca docelowego. Słuchajcie, właśnie dotarłam do miejsca, tak się cieszę, ponieważ właśnie za mną znajdują się te słynne ciasteczka. Usiadłam sobie jeszcze tutaj na ławeczce przy sklepie, żeby cieszyć się chwilą. Ciasteczka mam już zakupione, kupiłam dwa rodzaje. Pokażę Wam je w hotelu i również tam spróbuję, chociaż są jeszcze w opakowaniu świeże, cieplutkie. Natomiast do testów przejdziemy w hotelu. No już się ściemniło, to postanowiłam, że wyjdę sobie jeszcze na spacer po Times Square.
Ja, moi drodzy, jestem już z powrotem w hotelu. W ogóle dla Waszej informacji przyleciałam w dniu dzisiejszym o godzinie ósmej rano, a niestety już z samego rana kolejnego dnia i to dosłownie o godzinie szóstej mam stąd wyjazd. No nie ukrywam, że jeden dodatkowy dzień jak najbardziej by się tutaj przydał, e, może dla jakiejś lepszej regeneracji, e, ponieważ lot do Nowego Jorku jest dość intensywny. No ale musimy się cieszyć z tego, co mamy, a mamy, tak jak już wiecie, ciasteczka. Ja kupiłam dwa rodzaje tych ciasteczek. Pierwsze tutaj, które trzymam w ręku, jest z czekoladą oraz z orzechami. Tutaj może dojrzycie te orzechy. Nie wiem, czy to widać. Ja tutaj widzę takie malutkie kawałeczki. A drugi rodzaj to jest ciastko z podwójną czekoladą. Jest tutaj czekolada mleczna oraz gorzka. Są one dość duże, sprzedawane na świeżo, od razu po wyciągnięciu z piekarnika. Tak właśnie prezentuje się jedno ciasteczko. No i zobaczmy, jak smakuje. Pozwolę sobie tutaj je otworzyć. Och, spójrzcie tylko na tą czekoladę. To ciasteczko pachnie oraz wygląda obłędnie, więc teraz sprawdźmy, jak smakuje. Dobra, wzięłam sobie tutaj pierwszą połówkę. No i smakujemy w końcu. Mmm. Przepyszne. Ale bardzo czuć tą gorzką czekoladę. Powiem Wam, kiedyś gorzkiej czekolady nienawidziłam, ale jakoś od niedawna naprawdę bardzo ona mi smakuje, więc pewnie jeszcze kiedyś wcale by mi one tak bardzo nie smakowały jak teraz. Są chrupiące z zewnątrz, w środku takie mięciutkie, delikatne, słodziutkie, naprawdę, naprawdę przepyszne ciasteczka. No i są one moją inspiracją, aby właśnie wyczarować magicznie przepis, może i podobny właśnie do nich, no i zacząć piec je w domowych warunkach. Dajcie mi koniecznie znać w sekcji komentarzy, jakie najbardziej ciasteczka lubicie Wy.
No i chciałabym już Wam serdecznie podziękować za oglądanie tego odcinka. Zapraszam Was do kolejnych, do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do zostawiania kciuków w górę, do sekcji komentarzy, do komentowania, ponieważ uwielbiam czytać oraz odpowiadać na Wasze komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Odwiedzenie tego kultowego miejsca w Nowym Jorku było dla mnie ogromną inspiracją oraz spełnieniem marzeń, jako że pieczenie jest moją pasją. Przyznam, że ciastka nie podbiły mojego faworyta z Londynu, natomiast nie zaprzestanę próbowania wypieków z wielu zakątków świata, czerpiąc inspirację dla cookies D S O.